Jak powiedzieć po łacinie „dokąd idziesz”? Quo vadis. Ale jak to? Nie quo vadis? Też, tylko są to różne rodzaje łaciny. Quo vadis to jest łacina klasyczna, używana około początku naszej ery przez takie osobistości jak Juliusz Cezar. Natomiast quo vadis to łacina kościelna, używana kilka wieków później, będąca właściwie podwaliną pod język włoski. W moich filmach używam konsekwentnie łaciny klasycznej. Taką dużą różnicą między łaciną klasyczną a kościelną jest realizacja fonetyczna litery C, która w wersji klasycznej zawsze jest realizowana jako K. Dlatego litera C jest tak podobna do litery G, bo K jest bezdźwięczne, a G jest dźwięczne. Więc na przykład mówić to będzie dicere, a nie żadne dicere ani dicere. Obserwuj źródła słów.